Stary Rynek 84 to adres, pod którym funkcjonuje Muzeum Literackie Henryka Sienkiewicza. Otwarte zostało 10 czerwca 1978 roku. Historia powstania tego muzeum jest dość niezwykła, ponieważ Henryk Sienkiewicz nie miał oczywistych związków z Poznaniem. Był tu zaledwie kilka razy, a w tej kamienicy nie był nigdy.
Sienkiewicz nie przyjeżdżał do Poznania dlatego, że Poznania nie lubił, tylko on do Poznania nie mógł przyjechać. Sienkiewicz był poddanym zaboru rosyjskiego, Poznań leżał w zaborze pruskim, a Sienkiewicz był znany z tego, że prowadził właśnie taką bardzo intensywną działalność polityczną, wymierzoną właśnie w zabór pruski, w cesarza pruskiego. Bardzo Sienkiewicz się ujmował za Polakami, którzy tutaj mieli bardzo trudną sytuację. Można tylko wspomnieć na przykład sprawę Michała Drzymały, wywłaszczenia Rugi Pruskie, czy sprawę dzieci wrzesińskich i w każdej z tych spraw Sienkiewicz zabierał głos. Także był tutaj osobą niemile widzianą, w pewnym momencie nawet persona non grata i do Poznania nie mógł przyjeżdżać.
Jak to się więc stało, że właśnie w Poznaniu, w którym Sienkiewicz nie mógł bywać, powstało miejsce poświęcone jego pamięci? Wszystko wydarzyło się za sprawą wielbiciela twórczości Sienkiewicza, Ignacego Mosia.
To jest historia fascynująca, która nie rozpoczyna się w 1978 roku, kiedy powstało z inicjatywy z Fundacji Ignacego Mosia Muzeum Literackie Henryka Sienkiewicza, tylko ta historia zaczyna się tak naprawdę podczas II wojny światowej. Ignacy Moś razem ze swoją rodziną został wysiedlony w styczniu 1940 roku w Kieleckie do Generalnej Guberni. I tam, można powiedzieć, takim zrządzeniem losu, dziwnym przypadkiem, pewnego dnia spotkał w Kielcach, w sklepie, w którym pracował, swojego przyjaciela z Ostrzeszowa, który pracował jako zarządca z ramienia Niemców majątku w Oblęgorku. Oblęgorku, który należał do Sienkiewiczów. Rodzina Mosiów często właśnie w Oblęgorku ukrywała się w związku z tym, że w Kielcach były organizowane łapanki uliczne. No i tak ta przyjaźń Mosiów, a zwłaszcza Ignacego Mosia z Sienkiewiczami stopniowo, stopniowo się narodziła.
W 1944 roku syn Henryka Sienkiewicza, Henryk Józef, został aresztowany przez Gestapo pod zarzutem udzielania schronienia partyzantom. Ignacy Moś pomógł w jego uwolnieniu.
Co warte podkreślenia, to już było drugie aresztowanie Henryka Józefa Sienkiewicza i Gestapo miało tutaj już takie solidne podstawy, żeby przypuszczać, że Henryk Józef Sienkiewicz jest ważną personą w strukturach Armii Krajowej. Chłopi, którzy zamieszkiwali okolice Oblęgorka, postanowili wykupić Henryka Józefa Sienkiewicza z rąk Gestapo. Zebrano podobno kilkanaście tysięcy złotych na łapówkę, którą wręczono Gestapo. Gestapo postanowiło na tej całej sytuacji jeszcze trochę ugrać, tłumacząc się, krygując się, że to jest przecież bardzo ważna persona, że to jest syn autora Krzyżaków, że oni tak nie mogą wypuścić Henryka Józefa Sienkiewicza. No i tutaj z pomocą wkroczył Ignacy Moś, który zebrał brakującą sumę pieniędzy. I tutaj są sprzeczne wersje, bo albo dolary w złocie, albo złoty łańcuch. Wręczono tą łapówkę Gestapo, okazało się, że to już wystarczyło. Więc Henryka Józefa zwolniono z rąk Gestapo.
Rodzina Sienkiewiczów chciała koniecznie odwdzięczyć się Ignacemu Mosiowi za uratowanie Henryka Józefa. Ofiarowała mu cenną pamiątkę ze swoich zbiorów.
Mogły to być albo rękopisy powieści Henryka Sienkiewicza, albo srebra rodowe. Tutaj też mówię albo, albo, bo te wersje są przeróżne, zależały od tego, jaki humor miał Ignacy Moś. Taka była wersja zdarzeń, taka wersja zdarzeń się pojawiała. Ostatecznie skończyło się na tym, że Ignacy Moś przyjął egzemplarz bibliofilski Białego Kruka powieści Henryka Sienkiewicza Quo Vadis, też z biblioteki Henryka Sienkiewicza, z numerem 1. Wyszło tylko 15 takich specjalnych egzemplarzy na papierze japońskim. No i ten egzemplarz charakteryzował się tym, że Henryk Józef Sienkiewicz na karcie tytułowej wpisał Ignacemu Mosiowi dedykację, że ofiarowuje mu tą książkę na pamiątkę ciężkich czasów wojennych w imię przyjaźni między obu rodzinami. No i tak naprawdę od tej książki wszystko się zaczęło. Bo Ignacy Moś, kiedy trafiał do Oblęgorka, tak naprawdę twórczości Henryka Sienkiewicza nie znał. On był z zawodu, z wykształcenia kupcem, miał ukończoną szkołę zawodową, z literatury to tak naprawdę fascynował go Adam Mickiewicz. No i dopiero ten pobyt w Oblęgorku, w atmosferze kultu pisarza, gdzie mógł tak naprawdę obcować z pamiątkami po Sienkiewiczu i też z rękopisami, sprawiły, że Ignacy Moś rozkochał się po prostu w twórczości Sienkiewicza. Zaczął czytać Krzyżaków, zaczął czytać trylogię, zaczął czytać Quo Vadis. No i w czasach II wojny światowej to słynne krzepienie serc po prostu wywarło na Mosia bardzo wielki wpływ. Wpływ, który zaowocował tym, że Ignacy Moś tak naprawdę całe swoje życie zmienił. Bo kiedy skończyła się wojna, on wrócił do Wielkopolski, początkowo do Ostrzeszowa, potem w latach 50. się przeniósł do Poznania i zaczął gromadzić Sienkiewiczana, zaczął gromadzić pamiątki po Henryku Sienkiewiczu.
Początkowo to były tłumaczenia Quo Vadis na języki obce, bo Moś był cały czas zafascynowany tym unikatem, który otrzymał od rodziny Sienkiewiczów. Potem się pojawiały meble, korespondencja, pamiętniki narzeczonych Henryka Sienkiewicza, także ten zbiór w czasie rósł, rósł, rósł. Zwłaszcza właśnie ten przyjazd do Poznania zintensyfikował tą działalność Mosia, bo nawiązał kontakty z desami, nawiązał kontakty ze środowiskiem uniwersyteckim, więc ten zbiór rozrósł się do bardzo, bardzo dużych rozmiarów.
Ignacy Moś miał niezwykły dar wpływania na ludzi. To dzięki temu udało mu się zgromadzić tak liczny zbiór pamiątek po Sienkiewiczu.
Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że Moś był z zawodu i z wykształcenia kupcem, więc tą umiejętność targowania się miał bardzo dobrze rozwiniętą. Potrafił omotać nawet, można powiedzieć, takiego delikwenta, który na przykład chciał swój eksponat, mebel zanieść do desy. To często taka osoba do tej desy po prostu nie docierała, bo Moś go umiał bardzo, bardzo umiejętnie przekonać do tego, że ten obiekt powinien znaleźć się w jego zbiorach. Ale Moś też, można powiedzieć, miał taki niezwykły talent, że wynajdywał Sienkiewiczana, wynajdywał pamiątki po Henryku Sienkiewiczu. Między innymi udało mu się odnaleźć pamiętnik pierwszej narzeczonej Henryka Sienkiewicza, Marii Kellerówny. I też udało mu się odnaleźć pamiętnik czwartej Marii, Marii Radziejewskiej, i te pamiętniki właśnie znalazły się w naszych zbiorach. Często była to kwestia przypadku, bo na przykład Moś się dowiadywał z prasy, że odnalazł się rękopis na przykład jednej z bajek Henryka Sienkiewicza. Tak było między innymi z rękopisem bajki Kwiaty i Krzemienie, która się odnalazła w Koninie. A można powiedzieć, że informację o tym Moś otrzymał od swojej siostry, która w Koninie mieszkała. Także ona od razu do Mosia zadzwoniła. Moś akurat wsiadł od razu praktycznie, że bezpośrednio w pociąg, przyjechał do Konina, do siostry, zapytał się, gdzie ta pani, która ma ten oryginał w posiadaniu, mieszka. Okazało się, że bardzo blisko, także tego samego dnia już był w posiadaniu oryginalnej bajki Henryka Sienkiewicza. A jeżeli chodzi o meble, to w większości one pochodziły z desy. Desy miał Ignacy Moś bardzo dobrze rozpracowane, tak samo antykwariaty, do tego stopnia, że jeżeli tylko pojawiała się gdzieś nowa rzecz związana z Sienkiewiczem, to od razu był wykonywany telefon do Ignacego Mosia, który można powiedzieć, że prawie miał tam prawo pierwokupu.
Wyjaśnijmy jeszcze pojęcie desy.
To było przedsiębiorstwo dzieła sztuki i antyki, które właśnie zajmowało się sprzedażą, no jak sama nazwa wskazuje, dzieł sztuki i antyków, ale tam się znajdowały przeróżne rzeczy, meble, obrazy i co też jest warte podkreślenia, tam się znajdowały meble z ziem zachodnich po II wojnie światowej, które weszły w skład Polski i właśnie nasze meble biedermajerowskie z tych ziem zachodnich pochodzą.
Jak ten zbiór trafił do kamienicy przy Starym Rynku? O tym opowiem Państwu w kolejnym odcinku Historii z Poznania Wziętych. Zapraszam.